Znasz to uczucie? Bo ja tak. Pewnego dnia mój umysł rozwalił czterdzieści transporterów wódki. Rzecz działa się w drugiej połowie lat osiemdziesiątych w Lublinie na ulicy Kunickiego około godziny dziesiątej. To był wczesnowiosenny dzień. Zimno jak w psiarni. Wiał wiatr, padał nawet lekki śnieg. Wyszedłem na przystanek trolejbusowy, aby dojechać do domu. Po przeciwnej stronie ulicy znajdował się sklep monopolowy. I jaki widok zastałem? Pod tym sklepem tłum ludzi. Kolejka ludzi zwinięta niczym mięso w roladzie. A tłum przypominał ten stojący za biletami na koncert Metalliki. To był widok niesamowity. Pomyślałem sobie tak: ludzie, czy wy nie macie nic innego do roboty, tylko w takiej psiarni, na takim zimnie czekać, aż otworzą sklep, żeby kupić jakąś wódę, jakieś wino, jakieś piwo? Czy wy naprawdę nie macie nic innego do roboty? I wtedy pomyślałem sobie, a niechby tak coś huknęło, trzasnęło, strzeliło, żeby ten tłum się rozpierzchł, rozleciał, żeby tu nikt po tą wódę więcej nie stał. Kiedy zmarznięty wsiadłem wreszcie do trolejbusu i ujechałem kilka przystanków, znalazłem się na ulicy Nadbyszczyckiej, a tam przez okno zastałem dziwny widok.
Ciężarówka, obok ciężarówki drzwi, a na ulicy mnóstwo szkła, potrzaskane butelki wódki, porozrzucane transportery i strumień wódki leje się do Bystrzycy. Niesamowity widok. Co się stało? O co tutaj chodzi? Zacząłem się zastanawiać i nie tylko ja, ale i wszyscy pasażerowie, którzy byli w trolejbusie. Każdy był niesamowicie zdziwiony tak niecodziennym widokiem. Niedługo cała zagadka się wyjaśniła, gdyż całe zdarzenie opisał kurier lubelski. Można było dowiedzieć się, że do lubelskiego hotelu Victoria zmierzał samochód ciężarowy załadowany po brzegi przednią wódką. Nie pamiętam już, czy to była czysta żytnia, czy wyborowa. W każdym razie dostawa zmierzała do celu, ale do celu nie dojechała. Co się stało? Otóż w ówczesnym Lublinie przy drogach przystanki trolejbusowe były wybrukowane. I ten bruk był taki dosyć gruby, takie kamienie półokrągłe były poukładane jeden obok drugiego i tak właśnie na takie przystanki zajeżdżały trolejbusy. I pech chciał, że samochód, który jechał z wódką, częścią kół najechał na ten bruk. Zaczęło go wtedy mocno trząść i na skutek tych wstrząsów wypadły boczne drzwi z samochodu. A kiedy wypadły drzwi, to za tymi drzwiami posypały się na bruk transportery wódki. I jak donosił kurier lubelski, tych transporterów było aż czterdzieści. Wszystko się roztrzaskało. Ta wódka do hotelu Victoria nie dotarła.
Kiedy przeczytałem artykuł w Kurierze Lubelskim, zacząłem kojarzyć fakty. Przypomniałem sobie, że kiedy stałem na przystanku trolejbusowym na ulicy Kunickiego, pomyślałem sobie o strasznym, olbrzymim huku, a ta moja myśl zmotywowana była tym, że nie mogłem zaakceptować tego, że tyle osób czeka na otwarcie sklepu monopolowego, że tyle osób marznie, by kupić wódkę. W związku z tym ta moja myśl, to moje wzburzenie było niesamowite i musiało nieść ze sobą olbrzymią energię. I co jeszcze pokojarzyłem? Że wtedy, kiedy o tym huku, o tym trzasku sobie pomyślałem, w tym momencie ten ciężarowy samochód wiozący wódkę do Wiktorii musiał wjechać na bruk i w tym momencie musiały te drzwi wypaść i w tym momencie musiała ta wódka roztrzaskać się o bruk. To była moja myśl, to była moja energia, która to wszystko wyzwoliła i która to wszystko spowodowała. I wtedy właśnie pomyślałem sobie, tak, ta rozwalona wódka, te rozwalone czterdzieści transporterów wody to moja zasługa, moja myśl, moja energia. To moja zasługa. I zaczęła mnie rozpierać wielka duma. Ucieszyłem się na myśl, że jestem zdolny do tak wielkich wyczynów. Uświadomiłem sobie, że w mojej obecności alkohol nie może czuć się bezpieczny. Jedna myśl, jedno spojrzenie i wódka może się tłuc, rozpływać po bruku, lać się do rzeki. Dzięki moim myślom, dzięki energii, która w takich chwilach potrafi się we mnie wyzwolić.
I nie była to myśl taka gołosłowna, albowiem później zaczęła jeszcze znajdować swoje potwierdzenie. Oto dwie sytuacje. Idę sobie raz w Lublinie ulicą, już nie pamiętam jaką, chyba to było gdzieś w pobliżu mojego ówczesnego miejsca zamieszkania na stacji, a naprzeciwko mnie idzie mężczyzna i w jednej ręce widzę, niesie jakieś zawiniątko, opakowane coś w ręce trzyma i nagle, kiedy jest jakieś dwa, trzy metry przede mną, widzę, a z ręki z tego papieru wysuwa się mu butelka i roztrzaskuje się o ziemię. Okazało się, że niósł alkohol i kiedy zbliżał się do mnie, butelka wypadła, roztrzaskała się i niestety dla niego już tej wódki nie miał. Inne podobne zdarzenie również na jednej z lubelskich ulic. Podobna sytuacja. Idę sobie i naprzeciwko mnie idzie mężczyzna. I kiedy zbliżaliśmy się do siebie, ten mężczyzna potknął się o jakiś wystający element chodnika. I tak do przodu runął na ziemię i ręką wykonał przy tym taki ruch. I zawiniątko, które trzymał w ręce, rąbnęło o ziemię. I co? W ręce został mu tylko sztylecik zniesionej flaszki. Po raz kolejny alkohol w mojej obecności został zniszczony. Tak więc, drodzy Państwo, siłą woli, energią umysłu byłem wtedy w stanie dokonywać takich rzeczy, zniszczeń alkoholu. I jako abstynent jestem dumny, że tej wódki dzięki mnie zaczęło ubywać.
Jak będzie w przyszłości? Tego nie wiem. Może jeszcze kiedyś uda mi się takiego wyczynu dokonać. Może to będzie Stalowa Wola, a może jakieś inne miejsce. Czas pokaże, ale miejmy nadzieję, że to się uda. Wszystkiego dobrego Państwu, a gdy poczujecie Państwo pragnienie, polecam Wam znakomitą wodę. Ona najlepiej gasi pragnienie. Wszystkiego dobrego.